A dzień dobry, bikeshowowcy. Witam Was dzisiaj serdecznie z miejsca, o którym mówiłem, że tu będziemy. No i wyszło szybciej niż myślałem, że tu jesteśmy. Bo witam Was dzisiaj, moi drodzy, w Wałbrzychu. Eee, jakiś czas temu, czyli dwa tygodnie temu, byłem na Tour de Pologne. Przy okazji Tour de Pologne mieliśmy start w Wałbrzychu, a ja sobie przypomniałem, że to są takie piękne tereny na rower, których ja w ogóle nie znam. No i trzeba tu było wrócić. No i trafiła się okazja, że siedzę sobie tydzień w Lesznie, czyli dwie godziny jazdy stąd. No jak już byłem w tym Lesznie, to nie mogło się skończyć inaczej, jak po prostu wpakowaniem roweru do samochodu i przyjechaniem do Wałbrzycha. Więc dzisiaj lecimy sobie na taką głównie szosową, ale też trochę gravelową rundkę w stronę Gór Sowich i przez Góry Sowy, więc Sowie, więc Wałbrzych rowerem. Kolejna plansza rowerowa w moim rowerowym życiu dzisiaj będzie odkryta. A co się będziemy wygłupiać? Jak już wziąłem gravela, to niech od startu będzie ciekawie, czyli wyjeżdżamy w zasadzie dwieście metrów od parkingu i już podjazd kostką brukową. Dzisiaj tej kostki trochę chyba będzie, więc ogólnie nastawiam się na jak najwięcej kontaktów ze śladami historii. I ja w ogóle, moi drodzy, nie ukrywam, że tym, co mnie tutaj mocno ciągnęło, są nie tylko widoki pod kątem przyrody, ale też bardzo mocno te wszystkie postindustrialne, poniemieckie klimaty, bo to jest coś, co dla mnie jest tutaj prawdziwą perełką w tych okolicach. I fakt, że tutaj każda zagubiona w górach wioska często ma jakieś ruiny, fabryki, starego dworca kolejowego i innych niesamowicie fotogenicznych rzeczy, więc tak naprawdę w dużej mierze właśnie po to tutaj przyjeżdżam. Czy raz, żeby sobie pojeździć po tych drogach i tych pięknych górkach, ale też właśnie zobaczyć coś, czego u nas na południu brakuje, czyli te wszystkie postindustrialne, popałacowe, jakieś pokolejowe klimaty, bo jest to naprawdę tutaj niesamowite. Mam nadzieję, że tego trochę dzisiaj będzie, chociaż nie ukrywam, że trasę bardziej układałem dzisiaj pod kątem moich wspomnień z Tour de Pologne, tego co jechałem, plus takich najbardziej oczywistych punktów. Musiałem dzisiaj też zdecydować, bo miałem też drugi wariant trasy, bardziej Na zachód, na Kowary. No ale to może innym razem. Póki co lecimy w kierunku Gór Sowich. No i drodzy Państwo, koniec tych żartów, koniec tego płaskiego i podziwiania domków, bo zaczyna się robota. Bo tu się poważne góry zaczynają, czyli zapora przy Jeziorze Bystrzyckim. Wspinamy się wokół jeziora w stronę Walimia. No i zaczyna się zabawa. Serpentyny, czyli powtarzamy podjazd z Tour de Pologne. Teraz to mam déjà vu. Dwa tygodnie temu tutaj stałem samochodem i mówiłem sobie, że ja tu wrócę z rowerem. Pogoda taka sama, tylko chyba bardziej stabilna nawet dzisiaj. I jeszcze tego lata udało się tutaj wrócić. Pierwszy taki charakterystyczny punkt dzisiejszej trasy, ale też jeszcze delikatnie. Dopiero zaraz zacznie się właściwa część podjazdu, ta bardziej męcząca. No i tych podjazdów potem to będzie, bo dzisiaj według Stravy siedemnaście podjazdów, a mam tak ustawione, że nie uwzględnia takich bardzo małych, więc no tak naprawdę jest ich więcej. Muszę wam powiedzieć, moi drodzy, że ten proces zajawki na zwiedzanie rowerowej Polski to w tym roku u mnie jakiś taki apogeum osiągnął. No i pewnie stali widzowie to widzą, że wyjazdów zagranicznych tego lata jest mało i wręcz z premedytacją zrezygnowałem między innymi z wyjazdu do Słowenii, który się szykował na początek sierpnia. Bo gdzieś tak w zeszłym roku, kiedy zacząłem sobie jeździć więcej po Polsce, w jakiś sposób uderzyło mnie to, jak strasznie słabo znam swój kraj i generalnie potencjał rowerowy swojego kraju, który dzięki temu, że gdzieś tam dużo jeżdżę e, samochodem częściej po tej Polsce, no to ten potencjał mi się gdzieś tam odkrywał i widziałem to, jak to wszystko się zmienia, jak zmieniają się drogi, jak pewne rzeczy pięknieją, a czasem jeszcze nie pięknieją i można je zobaczyć takie, takimi, jakie one były w latach dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych i wcześniej. No i trochę przez to wszystko stwierdziłem, że fajnie by jednak było bardziej się temu przyjrzeć, więcej po tej Polsce pojeździć. Zrobić tak, że w tym w sumie krótkim czasie, kiedy jeżdżenie po Polsce jest najfajniejsze, czyli wiosną, latem i wczesną jesienią, wykorzystywać okazję, wykorzystywać czas i jednak tutaj po prostu jeździć, więc jesień, zima, dzięki temu, że mogę, to dla mnie czas na kolarstwo szosowe, na kolarstwo szosowe gdzieś na południu Europy. Natomiast w tym roku zdecydowanie lato, też dzięki temu projektowi współpracy z województwem świętokrzyskim jest i będzie bardzo mocno skupiony na odkrywanie nieznanych mi wcześniej miejsc, takich jak na przykład ta trasa dzisiaj. Uuu, jesteśmy na szczycie pierwszej przełęczy. W sumie to nie jest to koniec tego podjazdu, ale pierwszy punkt, który moglibyśmy nazwać przełęczą. I to będzie chyba mała zmiana, bo z tego co pamiętam, to trasa Tour de Pologne odbijała w prawo, a my pojedziemy stąd W lewo, ale tak czy siak jest tu pięknie. I w lewo chyba lepszy asfalt. Ale powiem wam, że to jest aż smutne, że w tych terenach jestem pierwszy raz w życiu z rowerem. I to właśnie a propos tej rozmowy o wyjazdach za granicę. Naprawdę po prostu głupio mi było, że takie kultowe, piękne, e, coraz lepsze, bo tak naprawdę okej, te tereny dziesięć piętnaście lat temu to były może nie tak fajne pod kolarstwo szosowe zwłaszcza, bo te drogi były w bardzo złym stanie, a generalnie rzecz biorąc nie za wiele się tutaj działo, po prostu mnóstwo rzeczy było rozwalonych, zaniedbanych, ale to się powoli zmienia, więc mam wrażenie, że jeżeli oglądacie ten film teraz, to to są właśnie najlepsze lata, żeby jechać w takie okolice właśnie po to, żeby jeszcze łączyć trochę tego starego, tego takiego, tego ducha, tego zaniedbania i zawieszenia w czasie tych poniemieckich resztek z tym, co się tutaj dzieje teraz i tym, co no my wnosimy tak naprawdę, bo dopiero zaczynamy tak mocno kształtować te, te okolice, mam wrażenie, po dziewięćdziesiątym roku. No lata dziewięćdziesiąte no to taki jednak straszny gospodarczy marazm w tych okolicach. No zdaje się, że znając różne opracowania i filmy, to, to nie był to najciekawszy czas do, do życia w tych okolicach. No ale gdzieś tam powoli zaczynamy, zaczynamy te tereny zmieniać, kształtować, gdzieś nadawać im taki nowoczesny kształt, bo one się zatrzymały gdzieś po tym czterdziestym piątym roku. No i trudna tu była historia, więc jest to ciekawe miejsce. Dla mnie to jest bardzo, bardzo ciekawe, takie obszary z skomplikowaną historią, gdzie tą historię bardzo mocno czuć, a przy tym, które zmieniają się na bieżąco i zmieniają się bardzo, bardzo dynamicznie. No i panie i panowie, Góry Sowie. Jesteśmy, Wielka Sowa przed nami, jeżeli się nie mylę. A my będziemy ją trawersować, żeby przedostać się na drugą stronę, a tym samym wjeżdżamy na pierwszy w dniu dzisiejszym odcinek szutrowy. Jest ich mało, ale trochę ich jest, więc teraz będzie podjazd po dwadzieścia e, około procent, więc będzie okazja dobrze się zmęczyć. Już tam widzę, jaka piękna sztajfa na mnie czeka. No ale teraz ta bardziej dzika część dzisiejszej trasy. Huu, i lecimy sobie do góry regularnym szlakiem M T B, których tutaj wiele, pięknie oznaczonych. No więc pewnie fanom bardzo szerokiej opony świetnie znane drogi, ale na gravelku, jak widać, też się da podjechać. Jeszcze trochę pod górę. Myślę, że fragmenty mogą być napchanie gravelem, ale póki co walczę.
Kurde, tutaj trafiłem na budowę jakiejś leśnej autostrady na szlaku rowerowym, więc jak będziecie to jechać, to może już tutaj będzie po prostu szutrostrada premium, jak panowie skończą. Ale są widoczki, kurde, jakie miejsce. Teraz się po tym nie za dobrze jedzie, ale jest pięknie. No i przecięliśmy górki, wracamy na asfalt i przed nami kolejny piękny podjeździk po serpentynach i po idealnym asfalcie. No wszystko dzisiaj jest, wszystko. W ogóle wróciliśmy na trasę etapu Tour de Pologne, więc dzisiejsza trasa, dzisiejszy track to taki World Road Tour Plus, bo trochę etapu World Tourowego wyścigu, trochę graveli. A propos tego potencjału M T B, popatrzcie, po lewej podjazd asfaltowy, ktoś ma ochotę szosą, a po prawej się ciągnie singiel sieci szlaków rowerowych, więc do wyboru, do koloru. Jak ktoś przyjedzie M T B-kiem, to sobie będzie latał po singlach albo gravelem, jak na załączonym obrazku. A kto ma ochotę pośmigać na szosie, ten ma zarąbisty szosowy podjazd po pięknym asfalcie. No to jest, kurde, rowerowy raj. No nie kłamali. A tu macie witacz strefy M T B Sudety. Jest mapka tras, są profile. No jest naprawdę fajnie. Część to single, część to dzikie drogi, ale sieć jest całkiem, całkiem fajna. Zresztą słyszałem o tym trochę, e, aczkolwiek to są sieci, które już zaczęły się rozwijać w czasach, kiedy ja trochę odszedłem od M T B, więc dużo, dużo mi uciekło, więc nie będę tutaj się doktoryzował, bo przyznaję, że jestem zielony, jeżeli chodzi o te trasy, aczkolwiek dużo dobrego o nich po prostu słyszałem. No i fajnie to wygląda. Faktycznie jak tutaj przyjechać gravelem, to macie pełne spektrum możliwości. Albo możecie tą szosą śmigać i czuć się jak kolarz szosowy, albo możecie wjechać na takie fragmenty singli. Też się będziecie dobrze bawić, bo część tych e, tras no to są właśnie takie single przygotowane spoko pod gravela, gładkie, bez jakichś wielkich korzeni i kamieni. Aczkolwiek część, tak jak mówiłem, jest dzika, więc trzeba uważać. A my oczywiście jesteśmy na szczycie Przełęczy Jugowskiej. I strasznie tu się dużo dzieje, jeżeli chodzi o szlaki, bo tam jest szlak na Wielką Sowę, można sobie wjechać. Po lewej jakieś kolejne szlaki. Tutaj te oznaczenia i szlaki tej strefy M T B. No naprawdę strasznie, strasznie dużo się tutaj dzieje, jeżeli chodzi o szlaki rowerowe i piesze, a my będziemy sobie zjeżdżać. Jedziemy asfaltem w dół. Piękny zjeździk, znowu asfalt jak dywan.
Jesteśmy, drodzy Państwo, w miejscowości Sokolec i wszystko wskazuje na to, że będę musiał jutro pójść kopać piłkę. A tak jeszcze a propos przydatnych gadżetów, których ostatnio czasami używam na trasach. Pokazywałem Wam już jedno zapięcie od Hiploka, czyli taką żyłkę, a patentem dla tych, którzy nie chcą mieć długiej żyłki, jeszcze jest taki, takie zapięcie w postaci wielokrotnego użytku zipa. Zipa z kodem, zipa z po prostu zamkiem szyfrowym. Też takie proste, małe, tanie i lekkie rozwiązanie. W środku jest nie plastik, tylko w środku jest po prostu kawałek blaszki, więc nie da się tego znowu aż tak łatwo przeciąć, chociaż rzeczywiście to są, to jest ten typ zapięć, którego używacie po prostu gdzieś zostawiając na chwilę rower pod sklepem, jak nie chcecie, żeby ktoś sobie na nim odjechał gdzieś z przypadku. Natomiast oczywiście nie jest to typ zapięć, który wystarcza na złodzieja, który bardzo chce ukraść wasz rower, jest bardzo zdeterminowany, bo trochę cięższe narzędzia i oczywiście to wszystko poleci. Ale fajnie, że jest coraz więcej na rynku takich patentów, które pozwalają wam na chwilę rower gdzieś przypiąć i przy tym wszystkim nie przeszkadzają w trakcie jazdy. No i proszę Państwa, to o czym mówiłem, czyli infrastruktura i różne postindustrialne i tym podobne zabytki, w ogóle ciekawostki z minionych lat, czyli tunel pod Świerkową Kopą, tunel kolejowy, dalej używany, jeszcze sprawny, widać po prawej nitce szynów, że ona jest używana, lewa nie wygląda jakby coś ten, chociaż w sumie też jest wyślizgana. Może i tory wyglądają na zarośnięte, ale widać jeszcze ślad na, na szynie, jakby coś tędy czasem jeździło. Ciekawy jestem, jak to wygląda, ale oj, lubię takie rzeczy, lubię wszystkie takie infrastrukturalne ciekawostki, perełki. Do zobaczenia, to jest coś zawsze mega ciekawego. Za nami parę kilometrów główną drogą. Ładne widoki, ale trochę większy ruch, no i generalnie po prostu szeroka główna droga. Ale już w Osówce zaczynamy wspinaczkę znowu. Jedziemy do góry. No i Osówka to takie miejsce, gdzie człowiek ma duży dylemat. Czy jechać rowerem, czy zwiedzać. No tutaj przecież niedaleko podziemne miasto. No i też takie tereny pełne tajemniczej historii drugiej wojny światowej. Tutaj można by sobie zrobić taką trasę łączoną turystyczną, rower i historia. No ale to trzeba by mieć cały dzień, albo więcej niż jeden dzień i trochę inne podejście. Właśnie a propos tej kolei, to jest też fascynujące dla mnie. Jesteśmy na stacji Głuszyca Górna, jak widzicie. Jest to kolejne miejsce, gdzie ta kolej jednak, z tego co wiem, mam nadzieję, jeździ. Przynajmniej przystanek kolejowy jest odremontowany. I w ogóle to są też takie elementy, które mnie tutaj fascynują w tej okolicy, że tutaj kiedyś prawie że do każdej wioski normalnie prowadziła linia kolejowa. Jak na standardy nasze z południa Polski to jest to niesamowite.
Oczywiście potem wyszło jak wyszło, zwłaszcza przez lata dziewięćdziesiąte tych linii kolejowych masa się zwinęła, ale dobrze, że jednak część nie została rozkradziona, zdemontowana i wraca. I te pociągi tutaj albo dalej jeżdżą, albo znowu jeżdżą, albo będą jeździć, bo co by tu nie mówić, jak w takich terenach będzie dużo połączeń kolejowych, to turystyka rowerowa tutaj po prostu jest jeszcze fajniejsza niż dotychczas. Nie mówiąc o tym, że to dla osób, które tu mieszkają, to jednak jest to zawsze fantastyczny sposób komunikacji. Oczywiście pytanie, jak będą porozkładane te połączenia, no jakie, jaka będzie ich częstotliwość, no bo jeżeli to będą albo połączenia dla mieszkańców w godzinach pracy, albo dla turystów, no to ciężko będzie to pogodzić. Mam nadzieję, że będzie ich po prostu jak najwięcej. No i znowu nowiutki asfalcik, zerowy ruch, piękne widoki, górki. Oj, piękna jest ta trasa. Słuchajcie, ale tu się dzieją rzeczy po prostu. Jest to naprawdę inny świat i ciężko się nie zatrzymywać co chwilę. O, koń nas usłyszał. Ten stary dom z tymi białymi ścianami jeszcze, no naprawdę mimo tego, że jest to stare, to trzyma się, trzyma formę i ten biały koń obgryzający sobie jakieś rośliny przy ścianie domu. No po prostu obrazek do zdjęć niesamowity. No i znowu będzie czas przepalania, bo kierujemy się teraz szutrami premium przy samej polsko-czeskiej granicy. No i tutaj największe góry dzisiejszego dnia nas czekają jeszcze na koniec, około trzydzieści kilometrów do końca trasy. No i czas na kolejny grubszy segment offroadowy. Oczywiście jedziemy częścią szlaku w M T B, ale na razie jest to po prostu szuter premium. Mam nadzieję, że tak będzie dalej, chociaż spodziewam się trochę e, emocji spod znaku jeszcze szerszej opony, ale zobaczymy. Raport z trasy, proszę Państwa. Nawierzchnia idealna pod gravela, ale sztajfa mordercza. Nie dziwię się, że to jest najgorsza góra dzisiaj, bo trzyma ponad dziesięć procent, a kilometraż też jest dobry, a więc no królewska góra dzisiaj będzie. Ajajaj. No ale co, warto się było wspinać? Warto. Ale u góry jest sielaneczka i nikogo tu nie ma. Żadnych samochodów, żadnych turystów, tylko wy, pole, wiatr i góry. Jest i drogowskaz, my na schronisko Andrzejówka. W lewo jest do Głuszycy, to podjeżdżaliśmy. Jak widzicie, M T B strefa Sudety. Tutaj kolejny znak. Fajne to jest, fajne trasy, naprawdę. To nie jest tak, że tutaj szlak M T B oznacza, że to wszędzie jest gruz, jakiś hardkorowy, bo właśnie takie, takie trasy, takie szlaki też są. Jesteśmy przy schronisku Andrzejówka i ze schroniskiem Andrzejówkiem się taka historia, moi drodzy, wiąże, że kiedyś dawno temu miałem przyjemność napisać jeden artykuł do magazynu Bike i ten artykuł dotyczył wyprawy, którą razem z ekipą Bike'a, a także Maćkiem Proficzem zrobiliśmy na fatbike'ach w styczniu właśnie do schroniska Andrzejówka. Była to zima taka, że było dziesięć stopni mrozu, śniegu tu było nawalone po kolana, a my jechaliśmy, z tego co pamiętam, z Głuszycy właśnie na Andrzejówkę na fatbike'ach. Naprawdę to był mój pierwszy raz w ogóle w życiu na, na fatbike'u. Ja wtedy jechałem pra-, naprawdę na fatbike'u. Z tego co pamiętam, to Maciek jechał na Był taki trek kiedyś, to się nazywało chyba Slash Plus albo coś takiego. Generalnie był to dwadzieścia dziewięć Plus, czyli ten rower na kołach dwadzieścia dziewięć i dwa osiem czy coś takiego. I właśnie tutaj dojechaliśmy do Andrzejówki. Pamiętam, że tutaj tak bardzo umieraliśmy, bo wysiłek związany z próbą jazdy w kopnym śniegu i pchaniem tych rowerów pod górę to była taka masakra jeszcze przy tym mrozie, że pamiętam, że tutaj byłem w stanie zjeść nawet kawałek stołu, jakby nic innego nie było. Dzisiaj zdecydowanie inne warunki, ale <laughs> właśnie sobie przypomniałem, co mi mówi nazwa schronisko Andrzejówka, więc to było chyba pięć lat temu albo sześć. Myślę, że Maciej pamięta. Maciej teraz w ogóle w Szkocji. Pozdrawiamy. Jesteśmy w miejscowości Sokołowsko i zobaczcie, jakie tutaj są perełki dla fanów starego kolarstwa, czyli pamiątkowe talerze, medale i generalnie pamiątki po prostu pod wyścigu pokoju, plus stary rower. I w ogóle jest tutaj tego więcej, bo są też stare ciuchy i różne inne rowerowe, e, kolarskie historie, ale jestem ignorantem, więc nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Napiszcie w komentarzach, co to jest za tajemnicze miejsce, bo ja nie wiem. W ogóle tutaj w Sokołowsku jakie są perełki starej architektury. Oj, szkoda, że nie ma więcej czasu. Chyba jak na razie jedna z ładniejszych miejscowości, które dzisiaj minąłem na naszej wycieczce. I szkoda, naprawdę szkoda, że nie ma więcej czasu, żeby się tutaj pokręcić. E, bo no gdzie nie popatrzysz, to coś fajnego, coś starego. Każdy jeden dom, pewnie jakaś ciekawa historia, ale przy tym wszystkim są naprawdę mega ładne. I teraz, moi drodzy, dowód na to, jak rozległy jest Wałbrzych, bo właśnie do niego de facto wjeżdżamy, a my do końca jeszcze mamy prawie dwadzieścia kilometrów i kilkaset metrów w górę przewyższenia, więc Wałbrzych na razie nie. Skręciliśmy na Boguszów Gorce, czyli miejscowość, którą zapamiętałem właśnie wjeżdżając do Wałbrzycha ostatnio po Tour de Pologne. Zaciekawiło mnie to miejsce, bo ma taki no wyjątkowy klimat, czyli klimat specyficznej rozwałki. No i mam nadzieję, że zaraz uda nam się je zobaczyć z perspektywy siodełka.
I don't wanna be crazy no more. Every time I think you're gonna walk out of my door, I start to jump to the You don't love me no more.
No i jesteśmy w Boguszów Gorce, czyli klimat całkiem sporego miasta, jeżeli popatrzycie na kamienicę, które jest w górach, więc dla mnie też coś mega, mega ciekawego. Znowu takie miejsce, gdzie człowiek chciałby się pokręcić i przyjrzeć różnym szczegółom. A w Boguszowie takie klimaty. Właśnie, no już się nie dziwię, że mnie tutaj ciągnęło, bo jest klimacik konkret. No i znowu wracamy na kostkę brukową, która pewnie ma i z dziewięćdziesiąt lat, jak nie więcej, a jest w lepszym stanie niż nie jeden asfalt w okolicy i nie tylko w okolicy. Fascynujące jest to, jak taka dobra kostka to jest bezproblemowe rozwiązanie na lata. Muszę wam powiedzieć, że jak tutaj sobie spędzacie tak cały dzień samemu na rowerze, pośród tych wszystkich starych wiosek i starych domów, no to nie da się uciec takiej myśli o tym, jakie tutaj tragedie ludzkie za tym wszystkim stoją. Jak się patrzy na te domy i człowiek sobie pomyśli o tym, że to był kiedyś czyjś dorobek całego życia. Już tu nie mówię tylko o Niemcach, którzy stąd zostali wysiedleni, ale też Polakach z Kresów, którzy tutaj zostali przywiezieni, zostawiając za sobą całą historię, korzenie, dobytek, majątek, przyzwyczajenia i tak dalej. Także no robi to wszystko naprawdę niesamowite wrażenie, jak sobie uświadomicie, że każdy z tych domów de facto ma jakąś nową historię pisaną po czterdziestym piątym roku. A ten morderczy bruk, którym się teraz wspinamy, to początek podjazdu na górę Chełmiec, a tutaj jest droga krzyżowa górników. W ogóle zastanawiałem się przez chwilę, no nie znając tej okolicy, tak naprawdę co tu kiedyś ludzie robili, co sprawiło, że gdzieś w górach powstało w sumie miasteczko tej wielkości. No i chodzi tutaj o kopalnię, a my kierujemy się dalej. Teraz będzie szuter. Znowu wracamy na szuter, koniec kostki brukowej. Lecimy do góry, jeszcze ładnych parę metrów do góry. Muszę wam powiedzieć, to jest chyba jeden z ciekawszych podjazdów szutrowych, jakie ostatnio jechałem. Nie tylko dlatego, że jest to naprawdę bardzo, bardzo ładnie. To jeszcze uroku wszystkiemu dodają te stacje drogi krzyżowej. Przed chwilą był pierwszy upadek. Na szczęście nie upadłem, ale no faktycznie tutaj klimat no naprawdę sporej góry z stacjami drogi krzyżowej. No to daje do myślenia. Miejsce świetne. No i to była idealna chłosta na koniec. Jesteśmy na szczycie. Ja tu nie widzę szans wyjechać wyżej. Wieża widokowa na Chełmcu. Tutaj jest w takim starym budynku, jest jakiś teren rekreacyjny, jest wielki krzyż, do którego zapewne ta droga krzyżowa zmierza. I jak się tutaj rozejrzycie wokół, to tu jest po prostu jakaś masa początków tras M T B i szlaków pieszych. Jakby tutaj mieć górala, podejrzewam, to no nie da się znudzić. Naprawdę ilość tras, podjeżdżacie sobie tym wygodnym szutrem, którym no można się zmęczyć i zjeżdżacie jakimś singlem, albo wyjeżdżacie gravelem i zjeżdżacie tym szutrem, bo naprawdę ten wariant zjazdowy i podjazdowy szutrem jest idealny. Teraz kawałeczek musimy się cofnąć tą samą drogą, po czym odbijamy w prawo i zjeżdżamy już w stronę Wałbrzycha szutrem, a potem asfaltem. Jestem zaskoczony, bo naprawdę się tego nie spodziewałem. Istnieje duża grupa ludzi, która twierdzi, że Bielsko-Biała to absolutnie wymarzone miejsce do życia i mieszkania dla fana rowerów. A ja muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o trasy, charakter gór, klimat okolicy, widoki, to Wałbrzych miażdży. Jestem po prostu po, po jednym dniu zachwycony. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że Bielsko to też e, bardzo wysoki komfort życia przez to, że jest chociażby pociąg do Warszawy, jest super komunikacja, jest ekspresówka do Katowic i tak dalej, i tak dalej, że generalnie rzecz biorąc e, ocena jakości życia w danym mieście no nie polega tylko wyłącznie na trasach rowerowych wokół. Natomiast jeżeli chodzi o sam ten aspekt rowerowy, potencjał tras i klimat okolicy, to ja nie ukrywam, że tutaj czuję się po prostu fajniej.
Give me something to work with, can you just reassure me? Before it starts, call it protecting my heart. Hurt disguised as strength, but it
No i drodzy Państwo, pętla się zamyka. Wjeżdżamy do Wałbrzycha. Wyjechaliśmy gdzieś z gór do samego miasta, no i kierujemy się już w stronę mety dzisiejszej trasy. No i koniec, moi drodzy. Kończymy w Wałbrzychu. W zasadzie zostało mi jeszcze dojechanie do samochodu, ale już można powiedzieć z grubsza, że mamy koniec. Wyszło dokładnie, żeby wam nie skłamać, dziewięćdziesiąt siedem i pół kilometra, e, fantastyczna średnia dwadzieścia jeden na godzinę, no i ponad dwa tysiące metrów przewyższenia. Oczywiście mam w stopach, więc muszę sobie przeliczać na szybko. E, Co dużo powiedzieć, warto było przyjechać. Jeden chyba z lepszych spontanicznych pomysłów tego roku rowerowych, mimo tego, że trzeba się było te dwie godziny w jedną stronę, dwie godziny w drugą przepakować, ale trasa strzelona idealnie, po prostu no, lepiej bym tego nie wymyślił. Jest tu naprawdę mnóstwo przypadków, bo tak jak wam mówiłem na początku, myślałem o trasie szosowej, wyszła z tego trasa taki mocny road plus i dzięki temu w sumie było parę najfajniejszych punktów na tej trasie, bo i byśmy do schroniska nie dojechali, gdybyśmy jechali w wersji szosowej, chociaż da się tam dojechać szosą, no ale pewnie bym to pominął, no bo trzeba by wracać tą samą drogą. Nie wyjechalibyśmy na Chełmiec na pewno. No i co? Moje wrażenia są takie, że Wałbrzych jest dla mnie jednym z bardziej fascynujących polskich miast. Może się to komuś wydać dziwne, pewnie wiele osób stąd popuka się w głowie. Ja wiem, że często jest tak, że jak skądś jesteśmy, to dużo rzeczy nam się wydaje zwykłych, ale dla mnie ogólnie rzecz biorąc klimat miasta, klimat kontrastów, czyli z jednej strony przepięknej przyrody i gór połączonych z często naprawdę mocno zaniedbaną architekturą, która jednak przypomina o bardzo silnych industrialnych momentach w historii tych okolic. Coś fascynującego, na pewno będę wracał. Znaczy mam nadzieję, że w tym roku jeszcze uda się wrócić na parę dni, ale tych miejsc jest naprawdę bardzo dużo. Ja tak krążę z miejsca na miejsce, staram się złapać, zrealizować jak najwięcej tych pomysłów, które mi po głowie chodzą. Oczywiście nie wszystko udaje się zrobić naraz, ale tak jak wam mówiłem, naprawdę Polska warta jest tego, żeby ją zwiedzać i odkrywać takie miejsca, które często gdzieś stereotypowo wydają nam się zupełnie nieciekawe. A Powiedzieć o tych okolicach, że są nieciekawe, to jest naprawdę straszna głupota. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie, że traka znajdziecie oczywiście w pierwszym komentarzu pod filmem. I ja Was też gorąco zapraszam na Instagram Bikeshow, bo tam relacje z takich dni, z takich tras, razem z moimi zdjęciami, które tutaj gdzieś robię na trasach na żywo. Cześć!